Badaczki z Uniwersytetu w Białymstoku zostały nagrodzone przez oddział Polskiej Akademii Nauk w Olsztynie i Białymstoku. Nagrody przyznano za najlepsze badania prowadzone na terenie województw warmińsko-mazurskiego i podlaskiego.
Nagroda jest znana w środowisku, ma już swoją tradycję, to jest ósma edycja. Kapituła składa się z dobrze dobranych specjalistów zarówno z Podlasia, jak i z obszaru Warmii i Mazur.
W kategorii nauk społecznych wyróżniono profesor Halinę Parafianowicz, m.in. za analizy dotyczące pierwszych dam w polityce USA oraz wpływu wojen światowych na świadomość Amerykanów i Brytyjczyków.
Jednym słowem, jak ta druga połówka, w jakim zakresie, nie mając konstytucyjnych uprawnień, żadnych, bo konstytucja tego nie określa, może oddziaływać na politykę męża, jak to robi, czy robi, bo były bardzo różne prezydentowe, te bardzo aktywne, zaangażowane i mniej.
Natomiast dr Urszula Kotowska otrzymała nagrodę w kategorii nauk ścisłych za badania nad nowymi metodami oczyszczania wody z mikrozanieczyszczeń organicznych.
Bardzo ważna dla nas naukowców nagroda, która jest z takiej szacownej instytucji, którą jest Polska Akademia Nauk. Więc jest to takie docenienie naszych badań.
Głównym kryterium była wysoka jakość naukowa badań.
Udaje nam się utrzymać bardzo interdyscyplinarny charakter tych nagród. No proszę bardzo, mamy pierwszą nagrodę, która de facto jest poświęcona historii Stanów Zjednoczonych. Jak się okazuje, ta historia jest dla nas w tej chwili niebywale istotna, ale również badaczy, którzy zajmują się choćby takimi związkami jak polifenole, czyli tak naprawdę przecięcie biologii i chemii.
Oprócz głównych nagród do naukowców trafiły również cztery wyróżnienia. Otrzymali je dr Piotr Kozak z Uniwersytetu w Białymstoku, dr Sabina Kowalczyk-Wesołowska z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego oraz dr Bartosz Foczki z Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności PAN w Olsztynie i dr Ewa Olchowik-Grabarek z Uniwersytetu w Białymstoku.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.